Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Chwała Tobie, Panie. Początek Ewangelii Jezusa Chrystusa, Syna Bożego. Jak jest napisane u proroka Izajasza: oto ja posyłam wysłańca mego przed Tobą, on przygotuje drogę Twoją. Głos wołającego na pustyni: przygotujcie drogę Panu, prostujcie dla Niego ścieżki. Wystąpił Jan Chrzciciel na pustyni i głosił chrzest nawrócenia na odpuszczenie grzechów. Ciągnęła do niego cała judzka kraina oraz wszyscy mieszkańcy Jerozolimy i przyjmowali od niego chrzest w rzece Jordan, wyznając swoje grzechy. Jan nosił odzienie z sierści wielbłądziej i pas skórzany około bioder, a żywił się szarańczą i miodem leśnym. I tak głosił: idzie za mną mocniejszy ode mnie, a ja nie jestem godzien, aby schyliwszy się, rozwiązać rzemyk u jego sandałów. Ja chrzciłem was wodą, on zaś chrzcić was będzie Duchem Świętym. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Przypomnienie rzeczy takiej prawdy oczywistej. To jest kolejny adwent w naszym życiu. Tylko jeszcze nigdy takiego adwentu jak ten nie mieliśmy. Tego adwentu nigdy w przeszłości naszej nie doświadczyliśmy, bo jeszcze nigdy nie byliśmy w tym miejscu wyjątkowym, w którym dzisiaj jesteśmy. Pomyślcie, że ten adwent jest tak wyjątkowy, tak szczególny, ponieważ jeszcze, ponieważ po raz pierwszy jesteś w tym miejscu życia, w którym jesteś dzisiaj, w tym momencie, z takim myśleniem, z takim doświadczeniem, z takim pragnieniem. Ten adwent jest wyjątkowy, zupełnie inny niż ten sprzed roku. Chociaż przygotowujemy się do tej samej tajemnicy spotkania z Bogiem, Czas Adwentu jest czasem, który ma pomóc nam przeżywać swoje życie w relacji z drugim człowiekiem, w relacji z Bogiem. Dzisiaj w pierwszym czytaniu z księgi proroka Izajasza wyakcentowane jest, wyakcentowane są dwie myśli. Z jednej strony jest wyakcentowana postać proroka, prorok, który mówi. Takie przypomnienie, że prorok jest to osoba, która ma do przekazania słowo od Boga. Jest prorokiem tylko na czas przekazywania słowa. Przekazał dane słowo, przestaje być prorokiem. Jest zwykłym śmiertelnikiem, tak jak każdy z nas. Oto na przykład ja jestem teraz księdzem, kapłanem w kapłaństwie urzędowym, głoszę homilię, schodzę z ołtarza, już nie jestem tym głosicielem. Jestem tylko głosicielem na czas głoszenia Ewangelii, jeżeli mówię o Bogu. Bo misją proroka jest przekazać słowo od Boga, nie swoje słowo, nie swój pomysł, nie swoją jakąś ideę, ale głos, jakąś informację, którą ma od Boga do przekazania innym ludziom. Czy y, ludziom, narodowi, czy też y, rządzącym, władcy. Przekazać natchnienie, jakąś myśl. O czym, co ma, co ma prorok Izajasz, kiedy pokazuje siebie w dzisiejszym czytaniu do przekazania? Przekazuje ludziom wiadomość, że ci słuchacze mają stać się pośrednikiem pocieszenia. To jest przedziwne. Izraelici, którzy są udręczeni, umęczeni, przeżywają swoje trudności. Prorok Izajasz mówi, że oni, to właśnie ci ludzie, mają być pośrednikiem pocieszenia. Pocieszenia dla Jerozolimy, dla mieszkańców Jerozolimy, dla innych, którzy, którzy tego pocieszenia potrzebują. Główną ideą tego proroctwa Izajaszowego jest myśl, że Pan przychodzi. To ma być pociecha. Pociecha, która płynie od Boga, z obecności Boga, z łaski Boga, nie z proroka, nie z człowieka, ale Pan przychodzi i to jest pociechą, to ma być pociechą. I ci słuchacze mają być pośrednikami Pocieszenia. To jest o nas. To my mamy być pośrednikami pocieszenia dla tych, z którymi będziemy spotykać się w czasie świąt, w czasie Wigilii. Dlatego jest tak ważne, że zobaczcie, przez ćwiczenia rekolekcyjne najpierw my mamy się przygotować, mamy być przygotowani. Ale do czego? Do tego, żeby Wigilię, żeby święta przeżyć inaczej niż w tamtym roku. Z inną świadomością, z innym nastawieniem, z innym, z inną otwartością, z innym podejściem do drugiego człowieka. Mamy jeszcze pełne dwa tygodnie do Wigilii. Za dwa tygodnie w niedzielę dwudziestego czwartego będziemy mieli Wigilię. I kiedy spotkamy, będziemy spotykać się z ludźmi, z bliskimi, ze znajomymi, z przyjaciółmi, z rodziną. Będziemy spotykać się przy stole wigilijnym, to jest takie ważne, żebyśmy my byli tymi, którzy będą nieśli pociechę. Nie wiem, czy macie też takie doświadczenie, że przy stole wigilijnym bardzo często jest dużo napięcia. W domu jest bardzo dużo napięcia. Nawet takie memy krążą po sieci, że no już y, wszystko jest poprane, y, firanki y, wymienione, podłoga umyta, już choinka ustawiona, jeszcze awantura i można siadać do stołu. Nie, nie wiem, czy macie takie doświadczenie, ale, ale atmosferze wigilijnej bardzo często towarzyszy dużo napięcia, dużo zdenerwowania, bo, bo coś trzeba jeszcze zrobić. Pamiętam, jak rozmawiałem z kucharką na jednej parafii, w której byłem, i ona tak mówiła mi, co jeszcze ma do zrobienia, tak pytałem, co jeszcze będziesz robiła, no jeszcze szafki trzeba umyć, jeszcze, jeszcze firanki wymienić, jeszcze okna trzeba umyć. Ja mówię do niej, wiesz, Agnieszka, ja to szafki myję, jak są brudne, a nie wtedy, jak są święta. No ale każdy ma prawo myć wtedy, kiedy chce, nie? Ale później okazuje się, że to napięcie przenosimy na, na święta, na spotkanie, że one są mało radosnymi świętami. Tylko jest dużo napięcia, dużo spięcia, jest dużo niewypowiedzianych słów, mało takiego spotkania prawdziwego. Często w domach jest łamanie się opłatkiem, to połammy się, no to nie, nie, wszystkiego dobrego, no już dalej, bo już pierożki stygną, już kapustka się grzeje.
I wtedy okazuje się, że te osoby, które czekały może na ten moment, że ten, to spotkanie wigilijne będzie spotkaniem, kiedy rzeczywiście będzie można się przełamać tym opłatkiem, przełamać samego siebie, powiedzieć o tym, co przez cały rok się może w sobie nosi, dusi, co jakoś uwiera. No to też nie można w ten wieczór wigilijny, no bo już pierożki stygną. A tymczasem zobaczcie, mamy jeszcze dwa tygodnie, że jeżeli coś jest do powiedzenia, jeżeli coś jest, żeby się przełamać między sobą i porozmawiać o czymś, co jakoś zalega, to jeszcze są na to dwa tygodnie. Nie zostawiajcie tego na wieczór wigilijny. Tym opłatkiem można przełamać się wcześniej. Więc usiąść, porozmawiać, przeprosić, poprosić o przebaczenie, wyjaśnić, po to, aby w ten wieczór wigilijny rzeczywiście być orędownikiem radości, być orędownikiem pokoju, pośrednikiem pociechy, jaką niesie Pan w ten czas świąteczny. Do tego zachęca Izajasz, że słuchający mają być pośrednikiem pociechy, pociechy dla Izraela. I my mamy być pośrednikami, ale najpierw sami musimy siebie przygotować. Sami musimy być najpierw w sobie ułożeni, zgodzeni, pojednani, żeby można było to pojednanie, pociechę nieść dalej. Inaczej będzie bardzo dużo napięcia. Często powtarzam, że w Warszawie obserwuję od lat, że bardzo dużo osób w czasie świąt wyjeżdża. Nie, nie chcą spotkać się na Wigilii. Nie chcą takiej Wigilii jak do tej pory, jak przez lata. Ale trudno jest im powiedzieć, że nie chcą Wigilii, takiej Wigilii. Nie chcą uczestniczyć w takim spotkaniu o charakterze tak, takiego napięcia, takiej złości, czasami kłótni. Wyjeżdżają na urlopy do Egiptu gdzieś, bo to w ostatniej chwili udało, okazja. A nie, no jak okazja, to tak, to trzeba pojechać. O, no to jedź, przyślijcie fotkę.
Ale wraz to jest takie, takie udawane, bo brakuje tej szczerości, żeby powiedzieć, nie chcę, żeby tak było jak do tej pory. Chcę, żeby było inaczej, prawdziwie. Ale żeby było prawdziwie, to trzeba zaprosić do swojego serca tego, który jest prawdziwy. Więcej o tym będzie jutro. Ale zobaczcie, tam, gdzie jest narodzenie Jezusa, tam nie ma zapachu fiołków. Tam jest zapach gnoju. To jest stajnia, gdzie, gdzie były zwierzęta. Ale przynajmniej prawdziwie. Dlatego wchodząc w tę dzisiejszą liturgię Eucharystii, proś Jezusa dla siebie o taką, taką duchową odnowę dla siebie. Proś Jezusa o siłę, żeby przez te dwa tygodnie móc przygotować się do, do świąt, przygotować swoje serce, samego siebie, swoje myślenie do tego, aby w wieczór wigilijny spotkać się z tymi, z którymi, z którymi zdecydujesz, żeby się spotkać, ale żeby to spotkanie było prawdziwe, żeby było autentyczne, żeby było znakiem pociechy.